Znajdujemy się teraz w strefie relaksu, czyli mojej ulubionej części tej szkoły. Tutaj można usiąść sobie na kanapach, poczytać, tam znajdują się książki, są również gry, w które można pograć, kiedy nie ma się lekcji, oraz komputery, z których można korzystać. Jest też szkolna gitara.
Na przerwach można grać w piłkarzyki.
Przechodzimy teraz do tak zwanych stołów, czyli miejsca, gdzie uczniowie mogą sobie posiedzieć na przerwach albo pouczyć się, kiedy mają okienko. Szkolna biblioteka znajduje się na parterze. Możecie w niej wypożyczyć wszystkie lektury szkolne, jakie tylko sobie wymarzycie, zarówno jak i książki spoza kanonu lektur, takie jak na przykład fantastyka albo inne książki, których będziecie potrzebować. I panie bibliotekarki zawsze Wam pomogą. Teraz jesteśmy w szatni, znajdują się tutaj szafki, większość szafek, z których korzystają uczniowie. Szafki również znajdują się na parterze i w szatni możemy wejść do bufetu, który znajduje się zaraz za rogiem.